Trwają próby do sobotniego koncertu, do sobotnich koncertów w Opolskim Amfiteatrze. Naszym kolejnym gościem jest Halina Mlynkova. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
I zapytam nie o sobotę, a zapytam o piątek, bo w piątek super premiery i przyjeżdżasz do Opola zresztą nie pierwszy raz, tym razem z super premierą. To parę słów o tej piosence.
E, piosenka Ostatni raz, ballada. Pierwszy raz w zasadzie w moim wykonaniu ballada w Opolu, ponieważ do tej pory byłam kojarzona bardziej z piosenkami e, takimi skocznymi i energetycznymi. Ona też jest piękna, energetyczna, rozwija się pięknie. E, jest to taka moja piosenka marzeń. Ja czekałam bardzo długo na taką piosenkę i ona mi się zdarzyła, została specjalnie dla mnie napisana. Jest to piosenka o niedopowiedzianej miłości, ale ona zawsze jeszcze można ją dokończyć, czyli ostatni walc, ostatni raz. Zatańczmy jeszcze raz do końca tę piosen- ten, ten taniec, czyli niedopowiedziane słowa. E, Strasznie się cieszę, że jestem w premierach z tą piosenką, bo i będzie to wyjątkowy dla mnie koncert, wyjątkowy wieczór, bo pierwszy raz solowo w konkursie. Jestem tutaj z całym zespołem. W poprzednim roku, dwa lata temu przyjeżdżam tutaj, gram z orkiestrą Tomka Szymusia, których uwielbiam i gorąco pozdrawiam, ale w tym roku jestem ze swoim zespołem, czyli z takim backgroundem, który jest dla mnie również bardzo ważny, bo na co dzień gramy razem koncerty, na co dzień jesteśmy razem na scenie. Wczoraj zresztą również byliśmy na koncercie w Rzeszowie, więc, więc będzie to naprawdę dla mnie wyjątkowy dzień. I tego dnia mój tata miałby również urodziny, gdyby był z nami jeszcze. Także naprawdę szóstego czerwiec dwa tysiące czternastego to dla mnie bardzo ważna data.
Ważna data. Jeszcze zapytam, dopytam o Opole, o deski Opolskiego Amfiteatru. Raczej chyba zdecydowanie szczęśliwe dla Haliny Mlynkovej.
Szczęśliwe. Mam rzeczywiście bardzo dobre wspomnienia i, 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 i wspaniały czas za każdym razem tutaj przeżywamy i, i Opole jest bardzo gościnne. Widownia jest tutaj cudowna. Ekipa, która tutaj pracuje, która, która tutaj przyjeżdża, jest genialna. Ja uwielbiam z nimi pracować. No i oczywiście artyści, których nie widzę czasami nawet rok, z którymi mogę się tutaj spotkać, chociażby przytulić, jeżeli nie mamy więcej na to czasu, ale jest to fantastyczny czas na to, żeby się spotkać również i pobyć. No i oczywiście mm, wspomnienia z poprzednich lat, to wszystko ma dla mnie ogromne znaczenie, bo to są bardzo miłe wspomnienia.
Będziesz też obecna w sobotę podczas koncertów. No i jest tutaj folkowo, radośnie, wesoło w amfiteatrze. To są takie bliskie ci klimaty?
Tak, tak, ponieważ moja muzyka jest folkowa i e, bardzo radosna, bardzo energetyczna na koncertach, więc e, na pewno e, to są bliskie mi klimaty. W połączeniu jeszcze z kabaretonem, świetne po prostu. Mi się wydaje, że to jest genialny pomysł. E, I z tej okazji też przygotowaliśmy oprócz korali, które <laughs> na specjalną prośbę, żeby były, e, jeszcze zaśpiewam piosenkę z mojego właśnie najnowszego repertuaru, z mojej ostatniej płyty Po drugiej stronie lustra, Choć masz długi nos, i to jest piosenka, która właśnie idealnie pasuje do kabaretonu, jest bardzo pozytywna, bardzo energetyczna.
Z tekstem właśnie z przymrużeniem oka i tak ma być traktowany i ta piosenka też tak ma być traktowana. Także myślę, że bardzo się dobrze wkomponujemy.
Twoja obecność sceniczna, obecność tutaj w festiwalu wiąże się z jeszcze jednym przedsięwzięciem, jeszcze jedną akcją. Mam tutaj taki mały gadżet, to jest taka specjalna bransoletka. Ty masz na rękach, a ja tutaj założę, żeby ona była bardziej widoczna. Legalna kultura. Powiem tak enigmatycznie, a ty powiesz, o co chodzi.
Legalna kultura to jest generalnie przede wszystkim wolność kulturowa, tak? Wolność wypowiedzi. To jest legalne ściąganie z internetu, legalne kupowanie piosenek, książek, czegokolwiek. Po prostu legalna kultura to jest, to jest w ogóle kultura, tak? To jest nasza kultura osobista, którą powinniśmy mieć w głowie głęboko, że ściąganie darmowe i tym podobne sprawy to jest po prostu kradzież, jakby ktoś poszedł do sklepu, ukradł batona. Dokładnie to samo. Będziemy o tym rozmawiać, oczywiście, także też zapraszamy do wysłuchania debaty. Myślę, że będzie dość ciekawie, będą fajni artyści, którzy mają coś do powiedzenia w tej kwestii i, i wpajajmy sobie do głowy po prostu, że muzykę, sztukę, kulturę trzeba kupować i trzeba za nią płacić. Czy to są koncerty, czy to jest wystawa, czy to jest płyta.
Ja się dałem namówić, czekamy na to, co się będzie działo już podczas festiwalu. Dziękuję serdecznie za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Ja również dziękuję i do zobaczenia.